W dzisiejszej Ewangelii jest jedno zdanie, które mrozi krew w żyłach. Można je trochę pominąć, dlatego że jest właściwie na końcu tej, tego fragmentu, który dzisiaj czytamy. Jest tam takie słowo, że faryzeusze i uczeni w piśmie udaremnili zamiar Boży względem siebie, nie przyjmując chrztu od świętego Jana. Można przez zatwardziałość własnego serca udaremnić zamiar Boga względem siebie. Ciekaw jestem, czy na sądzie ostatecznym Pan Bóg pokaże nam wszystkie te momenty, w których udaremniliśmy zamysł Boga względem siebie, że mogło się wydarzyć coś wspaniałego, coś niesamowitego, ale my udaremniliśmy ten zamiar Boga względem nas. Oby jak najmniej było takich momentów, abyśmy jak najczęściej rozpoznawali to, co Pan Bóg chce w naszym życiu uczynić. Skupmy się może na tym, co, co dobre i na tym, co się nam udało. I prośmy też, żeby rzeczywiście ta zatwardziałość serca nas nie dotykała i żeby jak najwięcej tych zamiarów Bożych w naszym życiu się realizowało.